W miejscowości Stale odbyło się drugie po podkarpackiej stronie spotkanie konsultacyjno-informacyjne dotyczące budowy nowej drogi krajowej numer dziewięć. Frekwencja przerosła wszelkie wyobrażenia organizatorów. Miejscowa remiza pękała w szwach, a udział w spotkaniu wzięło kilkaset osób. Był to wyraz sprzeciwu i protestu, bo kilka przygotowanych wariantów mocno ingeruje w zabudowę i biegnie przez środek miejscowości. Inwestorem jest Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych i Autostrad, a konsultacje dotyczą odcinka krajówki, który ma połączyć drogę ekspresową S siedemdziesiąt cztery z obwodnicą Nowej Dęby. Projektant przygotował w sumie dziesięć wariantów przebiegu drogi. Cztery z węzła Samborzec, trzy z węzła Tarnobrzeg oraz trzy z węzła Gorzyce. Największe emocje mieszkańców Stalów budzą warianty oznaczone literą T, które prowadzą z węzła Tarnobrzeg. Najbardziej korzystny dla miasta wariant T dwa jest nie do zaakceptowania przez mieszkańców gminy Grębów.
Znaczy wariant tarnobrzeski, yy, powiem szczerze, no, yy, jest to problematyczny, tym bardziej, że miasto Tarnobrzeg nie wiem, czy wyłoży setki milionów złotych na budowę swojego odcinka, bo tak stanowi y, prawo. Ja powiem tak szczerze, prywatnie w to nie wierzę, żeby Tarnobrzeg włożył takie ogromne, chyba że będą jakieś środki zewnętrzne i pozyskają, ale to też jest długotrwałe, kosztowne i niepewne. To jest temat bardzo trudny, dlatego że akurat ta droga przechodzi w takich miejscach pięknych, dziewiczych, gdzie jest dużo nowych domów. To jest problem. Gdyby to przechodziło przez tereny starej jakiejś tam zabudowy, to myślę, że tam wielu mieszkańców na tym się ucieszyło, bo ktoś by za tym zarobił, postawił sobie dom w innym miejscu, ciekawszym miejscu, ale tutaj to są młodzi ludzie, którzy no, z całej oszczędności swojego życia y, zainwestowali w swoje y, domy, no i, i no, trudno mieszkać w nim dziesięć lat i teraz pytanie następne dziesięć piętnaście, czekać, robić coś, budować, rozbudować, no, no to jest naprawdę trudne dla nich.
Obawy mieszkańców są przede wszystkim takie, aby nie przedzielić nam wsi na pół. Jak Państwo widzieli, tutaj wiele mieszkańców zwróciło na to uwagę, jak również niektóre warianty przechodzą bardzo blisko domostw. Tak jak tutaj Państwo widzieli, piętnaście metrów, dziesięć. Ludzie się boją, ludzie przeprowadzili się tu po to, żeby mieszkać w ciszy, w ciszy i spokoju.
Tarnobrzeg jako miasto na prawach powiatu musi zainwestować we fragment drogi, który znajduje się w granicach administracyjnych miasta. W wariancie T dwa to niemal pięć kilometrów drogi wraz z dodatkową infrastrukturą. W trakcie spotkania w Tarnobrzegu oszacowano, że może być to koszt nawet dwustu milionów złotych. Ewentualna realizacja tego wariantu jest dla gminy Grębów bardzo niekorzystna.
Oczekujemy najlepiej rzeczowych wniosków, które projektant będzie mógł przeanalizować w toku prac projektowych Jeżeli to będą wnioski, które będą mogły być uwzględnione ze względów technicznych, ekonomicznych, środowiskowych i kosztowych, zostaną uwzględnione w ramach tych wariantów, które są prezentowane, bądź zostaną wypracowane nowe warianty, które wszystkie będą później analizowane w ramach analizy wielokryterialnej, która pozwoli uszeregować te warianty i wybrać te minimum trzy do dalszych prac projektowych. Kwestia ustalenia kryteriów no jest tak jakby przed nami. Generalnie przyjmujemy taką zasadę, że pod uwagę są brane właśnie te kryteria społeczne, środowiskowe, kosztowe, funkcjonalno-techniczne, ekonomiczne i rozkład na chwilę obecną planujemy równo po dwadzieścia procent w ramach tych kryterium i one pozwolą na usystematyzowanie tych wariantów.
Największą aprobatę znalazły warianty prowadzące z węzła Gorzyce oznaczone literą G. Jednak i one w pewnym stopniu ingerują w zabudowę i stanowią problem dla części mieszkańców. Wójt Kazimierz Skóra zaproponował pewne zmiany w zakresie tych wariantów, tak by całkowicie ominąć zabudowę. Propozycja spotkała się z dużym zadowoleniem mieszkańców.
Ten wariant, który, do którego ja przekonuję, wariant G jeden, z modyfikacją y, omijającą Stale Bukie, Stale Siedlisko i ewentualnie Jadachy, oddalić się od Jadachów, jest dla ludzi y, najbardziej y, akceptowalny. Tym bardziej, że każdy wariant, który by nie był obrabiany czy brany pod uwagę, tak czy owak, tam będą jakieś kolizje, czy to budynki, czy pomniki przyrody, czy złoża strategiczne. Także no, to jest kwestia tylko wyboru. Musi tu być jakiś kompromis. No, i to wydaje mi się, że ten wariant mój zaproponowany, który akceptują ludzie, mieszkańcy, jest najlepszy.
Według nas, mieszkańców, jest to najlepsze rozwiązanie, bo po prostu mija nasze domostwa, nie dzieli ich i jest... Rozumiem, że to jest Natura dwa tysiące, ale dla, według mnie przynajmniej, ważniejsi są ludzie.
Jest tu tak dużo mieszkańców ze Stalów, a to dlatego, że ci ludzie obawiają się o własne domy. I tu warianty niektóre, które przychodzą przez Stale Siedlisko czy Stale Bukie, Państwo mówili, że niektóre domy idą do wyburzenia. Widziałem, oglądałem tu, tu powstał głos, że nie wszystkie domy są naniesione. Pan mnie uświadomił troszeczkę, że zrobicie to w następnym etapie. Ja mam taką prośbę, jeżeli naniesiecie, a tych domów, bo wiem, bo wójt sprzedaje dużo terenów, buduje się w naszej gminie, te mapy, które tutaj były pokazane, są troszeczkę nieaktualne. Prosiłbym, nanieście też te budynki, które zostały już wybudowane i wówczas tych, w tabelce na przykład ilość domów do wyburzenia znacznie się zwiększy. I wtedy taki wariant, który przechodzi czy przez Stale Siedlisko, czy przez Stale Bukie, będzie dla nas takim wariantem mało albo w ogóle nieakceptowalnym.
No jest dużo emocji w tych spotkaniach, widać. No, generalnie zawsze ta informacja o tym, że gdzieś jest planowana droga, szczególnie w terenie niezabudowanym, gdzie właśnie no, mieszkańcy do tej pory budowali domy z myślą o ciszy i spokoju przy lesie, jest Taka bardzo emocjonalna, ale no mówię, no, będziemy starać się szukać, mówię, takiego rozwiązania, żeby jak najmniej e, kolidować tą zabudowę.
Temat jest trudny, bo nie ma takiego wariantu, który odpowiadałby wszystkim. Niemal każda propozycja przedstawiona na spotkaniu spotykała się z jakimiś uwagami. Udział w spotkaniu wzięła także grupa mieszkańców Cyganów, Jadachów oraz Chmielowa. Poza wariantami przygotowanymi przez projektantów jest także kilka wariantów społecznych. Czy one także zostaną wzięte pod uwagę?
Jak, jak najbardziej to też y, będziemy brać pod uwagę. Projektanci je rozpracują y, technicznie. Jeżeli, mówię, będą możliwe do realizacji, zostaną uwzględnione w tej naszej analizie wielokryterialnej. Takie sytuacje już mieliśmy na przykład przy odcinku łączącym obwodnicę Nowej Dęby z Kolbuszową, gdzie w wyniku właśnie tych spotkań w ramach akcji informacyjnej zostały wypracowane korekty wariantów i nowy wariant dziesiąty, który de facto został wybrany do dalszych prac projektowych.
Ten wariant G jeden i G dwa nie jest tak, aż tak bardzo kolizyjny. On wymaga poprawek. To są dobre warianty, szczególnie dla gminy Grębów, ponieważ przede wszystkim tworzą się nowe miejsca inwestycyjne. Droga przecina się z naszą osiem siedem jeden, drogą wojewódzką. Tam będzie pewnie jakaś krzyżówka czy jakieś wielkie rondo, ale raczej krzyżówka. I to też są możliwości dla wielu, wielu inwestorów z zewnątrz, którzy się by za, za tymi naszymi gruntami mogli wtedy rozglądać.
Wszyscy zainteresowani do dwudziestego szóstego lutego mogą składać uwagi, opinie oraz zastrzeżenia, które projektant ma wziąć pod uwagę w dalszych pracach. W Stalach jest pod tym kątem bardzo duża mobilizacja. Mieszkańcy chcą zrobić wszystko, co tylko mogą, by wpłynąć na dalsze prace projektowe.
Myślę, że na pewno się zmobilizujemy. Tak jak powiedziałem, ja ze swojej strony w miejscach, gdzie ludzie się spotykają, to znaczy w miejscach, gdzie ludzie chodzą, czyli w sklepach, jak i również w szkole zostawię te dokumenty do podpisu, jak również udostępnię to na swojej stronie na Facebooku oraz poproszę administratora profilu gminnego z Grębowa o publikację tego.
Droga jest inwestycją liniową, nie udaje się jej przeważnie poprowadzić tak zupełnie z ominięciem zabudowy. To, co tutaj tak jakby padło odnośnie wariantu G jeden, on faktycznie przechodzi poza zabudową, ale czy właśnie te kwestie środowiskowe, czy kolizja z tymi złożami strategicznymi, czy kwestie ruchowe, które też są przed nami, mogą się okazać, że ten wariant po prostu ekonomicznie nie, nie będzie mógł technicznie być przeprowadzony i ekonomicznie nie będzie uzasadniony.